Witajcie kochani, słuchajcie, jestem właśnie w Filharmonii Szczecińskiej z panią dyrektor Dorotą Serwą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Pani Doroto, chciałam zapytać, co młodzi ludzie e, mogą zobaczyć podczas tegorocznego festiwalu e, Music Design Forum właśnie tutaj w Filharmonii?
No to jest taki festiwal, którym tak naprawdę dzieje się wszystko, co trochę nam w duszy gra, a przede wszystkim też co artystom gra. To jest taka przestrzeń, gdzie możemy sobie pozwolić na wszelkie wariactwa, na które nie do końca wypada w filharmonii. Chociaż my tak naprawdę nie mamy ograniczeń. Trochę chyba przełamujemy w ogóle stereotypowe postrzeganie filharmonii i sobie pozwalamy. Myślę, że też dlatego, że do takiej odwagi trochę nas inspiruje sam budynek, który jest właśnie inny, na pewno wyróżnia się na tle całego miasta, no i przykuwa uwagę nie tylko mieszkańców filharmonii. Ale co można na M D F-ie? No tak naprawdę zaczynamy od pewnej, brzmi ostro, ale syntezy różnych sztuk, czyli tego, co tym razem akurat w duszy zagrało Pawłowi Mykietynowi, pięćdziesięciolatkowi, ale o bardzo młodej <laughs> duszy, który postanowił wykorzystać niezwykłe atuty architektury, czyli pokazać, jak można bawić się światłem, jak można zupełnie inaczej potraktować muzyków, czyli nagle zamieniają się rolami, na przykład z piłkarzami, z policjantami, a wszystko to dzieje się przy bardzo takiej chilloutowej, no niektórzy mówią bardzo przypominającej Pink Floyd muzyce. Ja też takie miałam skojarzenia po próbie. To wszystko dzieje się jako pewien performance, ale jest tak naprawdę też spacerem po filharmonii, po przestrzeniach zupełnie inaczej zaaranżowanych. No na pewno dla młodych zawsze jest taka niesamowita przestrzeń w postaci koncertu muzyki elektronicznej w naszym holu, który jest fantastyczną scenerią i daje też przestrzeń, nawet ta piękna mozaika do różnych pląsów przy muzyce bardzo klubowej, chociaż w tym roku, w związku z tym, że jest to minimal, no to Extra Welt, które się pojawi, przyjeżdża ma na szczęście bliziutko, czyli z Berlina do nas. Myślę, że trochę inaczej utemperuje temperamenty młodych słuchaczy, ale na szczęście zainteresowanie jest wśród młodych właśnie w ogóle cyklem Soundlab, który w naszej filharmonii jest dedykowany muzyce elektronicznej, często właśnie mocno osadzonej w tym, co aktualnie gra się w klubach. Myślę, że też może być fajną ciekawostką poczynania naszych młodych muzyków, którzy dostali nie lada ode mnie zadania, czyli wychodzimy od Erika Satie, takie znane motywy na pewno wszyscy kojarzą, ale muszą do tego nałożyć swoją wyobraźnię, wariactwo, improwizację, a wszystko to ma być jeszcze na dodatek koncertem terapeutycznym, więc znowu hall, to jest główna sceneria, będzie po, Będzie taką przestrzenią, gdzie na fantastycznych poduchach, które przypominają łąkę albo niebo, będzie można się wyłożyć i właśnie zatopić w dźwiękach i być otoczonym naprawdę fajną, fajną, myślę, energią. Nie wiem, co się wydarzy, bo w ogóle M D F jest taki, że nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. E, ale to na tym chyba fenomen tego wszystkiego polega. No i co? No i jest jeszcze koncert, który wydaje się mega klasyczny, bo odwołuje się do klasyków minimalu, czyli niedzielny koncert w Złotej Sali, który myślę, że będzie mimo wszystko w minimalistycznej, ale bardzo pięknej scenerii świetnej, którą nam Kasia Łuszczyk, na co dzień też współpracująca między innymi z Teatrem Nowym w Warszawie, zaproponuje i też mocno osadzona w innym naszym projekcie edukacyjnym. A będą tacy fantastyczni kompozytorzy, którzy trochę są też kojarzeni chyba z filmem, jak John Adams. Myślę, że to akurat jest nazwisko dosyć nośne, Arvo Pärt, czy chociażby Michael Nyman, którego mogą kinomani pamiętać chociażby z filmu Piano. Więc to będzie też taka ciekawa, trochę minimalistyczna, działająca na wyobraźnię podróż muzyczna. No i jest jeszcze coś, co mi jest bliskie sercu, a jest teoretycznie do dzieciaków skierowane, ale myślę, że to jest w ogóle taka fajna przygoda, wejście w zupełnie inny świat wyobraźni, talentów, bo taki rodzaj spektaklu muzycznego, który nazwaliśmy Autopody, a który, który będzie współtworzony właśnie z dziećmi, które mają różne spektrum autyzmu, ale przede wszystkim też z ich opiekunami, którzy będą takim ich trochę backupem, czyli jeżeli jakieś dziecko stwierdzi, że to nie ten moment, ja nie chcę tutaj gdzieś przed publicznością być, no to opiekun czy tam rodzic właśnie będzie musiał troszeczkę go wspomóc. A wszystko działa bardzo na wyobraźnię, bo nasza główna sprawczyni zamieszania edukacyjnego Agata, która jest na co dzień Donutą, miała taką fantastyczną podróż po Australii i była w jaskini. W jaskini ja oczywiście nie pomnę, jak te robaczki się nazywają, ale jaskinia była fenomenalna, polegająca na tym, że jak się wchodzi i się jest bardzo uważnym i cicho, nagle jaskinia rozświetla się bardzo błękitnymi, takimi pięknymi światełkami, ale właśnie ta uważność, czujność i duża wrażliwość powoduje, że dopiero to piękno możemy zobaczyć. I to jest taka trochę metafora, że bądźmy uważni na to piękno, które dookoła nas jest i właśnie zobaczymy niesamowite talenty. To w takim skrócie, ale oczywiście jest jeszcze wystawa, jest strefa spa, a myślę, że dzisiaj niezależnie od wieku, zwłaszcza jeżeli za tym wszystkim stoi marka Clochee, fantastyczna i bardzo taka rzeczywiście ekologiczna, to, to mogą się skusić nie tylko młode dziewczęta, ale również chłopcy, na taką, taki krótki kurs, jak sobie można nie tylko duchowo, ale cieleśnie pomóc i, i gdzieś tam sobie radzić, korzystając właśnie z naturalnych kosmetyków. No i oczywiście codziennie właściwie Filharmonia będzie pulsować, czyli mamy fantastyczną taką instalację. Hol zupełnie inaczej wygląda niż na co dzień, bo są takie kubiki led-, z ściankami ledowymi i nasz dyżurny designer, czyli Puszek Bartek Wójcicki, zaprojektował fajną, minimalistyczną, e, taką prezentację, a do tego cały czas będzie nam towarzyszyła właśnie chilloutowa muzyka, właśnie chilloutowa, co jest ciekawe, Pawła Mykietyna. Więc w takim ogromnym skrócie na górze znajduje się wielka kula, to jest element wystawy, bo czwarty poziom oddaliśmy we władanie trafostacji sztuki, a tam powiedzmy sześć różnych ścieżek minimalizmu. No i konferencja. Tu myślę, że to jest w ogóle też fajna przestrzeń. Brzmi groźnie, ale tak naprawdę nasze konferencje to jest znowu takie miejsce, gdzie można sobie podyskutować, pospotykać fajnych, e, ludzi, e, coś nowego się dowiedzieć i to nie tylko poprzez gadające głowy, bo najczęściej te konferencje mają bardzo fajne filmiki, które są rezultatem dziwnych naszych podróży i researchu gdzieś dookoła. Tu akurat w okolicy, czyli w Niemczech między innymi będzie historia pięknego pola lawendowego.
Wow, Pani tak pięknie opowiada o tym festiwalu i w ogóle o tej filharmonii, że myślę, że bez wahania, jeśli ktoś może przyjechać tutaj do Szczecina w terminie dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego września, to zapraszamy, bo jest przepięknie. Jestem pierwszy raz i naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. E, także bardzo dziękuję.
No ja oczywiście zapraszam nie tylko w trakcie M D F-u, bo mamy sporo różnych ciekawostek, a na pewno warto zobaczyć Filharmonię i sobie gdzieś ten spacerek zrobić. My czasami też pokazujemy kulisy, które też są inspirujące, ale co jest fajne, że jeżeli nawet nie będziecie mogli do nas dołączyć, chociaż energia w trakcie festiwalu jest niepowtarzalna, no to oczywiście są też wydarzenia online, konferencja, dwa koncerty, także zapraszam na naszą stronę.
Zdecydowanie. Dziękuję bardzo.